Dziś będzie bardzo ważna lekcja. Jeśli cię ktoś poniża, umniejsza tobie, sprawia, że masz się poczuć zazdrosna o kogoś, o coś. Jeśli ktoś pokazuje ci jakąś pogardę, a daje ci do zrozumienia, że nie wiem, masz walczyć, starać się, konkurować, zabiegać, bo nie wiadomo jak będzie. Jeżeli ktoś ci daje do zrozumienia, że tam czeka kolejka, więc ty się spiesz i decyduj, bo pff, czas e, tyka i, i nikt nie ma nie wiadomo ile czasu. Jeżeli ktoś ci pokazuje na przykład w pracy, mm, umniejsza twoje dokonania, albo w ogóle o nich nie mówi, ty robisz coś spektakularnego, ktoś w ogóle o tym nie wspomina, traktuje to, że krasnoludki przyszły, zrobiły. Jeżeli ktoś cię publicznie gani, mimo że ty wiesz, że nie zrobiłaś nic złego. Te wszystkie rzeczy wydawały mi się przez całe moje życie, że są dowodem, to zachowanie innych, że to jest dowód na to, jak ja jestem mała, głupiutka, nic nieznacząca, um, że ta cała pogarda, że to umniejszanie mnie, mi, mnie już nie wiem, e, świadczy o, o tym, że ci ludzie mają rację, że to ja się do niczego nie nadaję, że ja nic nie osiągnę. I całkiem niedawno zrozumiałam, że takie zachowania <clears throat> biorą się stąd, że jesteś właśnie osobą kompetentną, mądrą, wartościową, e, że masz talent może, że masz umiejętności, e, że masz pewne cechy charakteru, które ta osoba, która cię umniejsza, która mm, sprowadza cię do parteru, że ty masz być zazdrosna i w ogóle, w ogóle kim ty jesteś, hello. Musisz sobie zasłużyć na uznanie w moich oczach, staraj się i skacz wyżej. Ta osoba robi to, bo ty jesteś wysoko, bo ty masz wartości, bo ty jesteś tak naprawdę tą osobą upragnioną. A zabawa polega na tym, że trzeba cię sprowadzić do parteru, żebyś była uległa. Żebyś, mówię do kobiet, bo to częściej kobiety spotyka. E, żebyś to ty dała się mm, manewrować, manipulować, żebyś była wdzięczna za każdą wiadomość, za każde słowo uznania, że nie wiem, nacharujesz się w pracy jak dziki osioł, jak dziki wół i ktoś powie, no przyzwoicie. A ty zrobiłaś dzieło życia.
I nikt w pracy by nigdy tego nie zrobił tak jak ty. Ale ty uważasz, no dobra, jakoś tam poszło. To wszystko nie jest dlatego, że jesteś mała, nic nieznacząca. Takie zachowanie jest po to, bo ty masz wielkość, bo ty potrafisz, bo ty reprezentujesz jakość. I każda osoba, ja mam, mam przyjaciółkę, której e, mąż, e, były na szczęście, e, butował ją na każdym kroku, sprowadzał ją do parteru i pokazywał jej, jak bardzo jest taka pff, przeciętna, a, że się jej wstydzi, że w ogóle. A dziewczyna jest po prostu urody mm, światowej klasy aktorów. Dlaczego on to robił? Żeby swoją małość, swoją, swoje kompleksy, a swoje niedomagania natury psychicznej, tak? Natury poczucia własnej wartości wyleczyć dzięki kobiecie, dzięki niej. Bo ona była jego taką wizytówką, ona była jego reprezentacją wszędzie, gdzie poszli. Ale jeden na jeden on nie pozwalał jej poczuć, że jest piękna. On nie pozwalał jej, e, by czuła się jak klejnot, którym jest, jest diamentem. Jest diamentem. E, takim, którego ja jeszcze nie widziałam. I e, można się tylko zachwycać. On nie dał jej poczucia bezpieczeństwa, poczucia własnej wartości. Nie podbudowywał jej. On ją okradał. On ją okradał, on ją niszczył w taki sposób, żeby ona się nigdy nie czuła zbyt pewna. Żeby na zasadzie jej nie odwaliło. Taki facet robi to, bo sam czuje się niewystarczający, że on nie podoła takiej kobiecie. Dlatego musiał ją e, tonować, e, sprowadzać do swojego levelu, żeby jej nie odbiło. Na szczęście odbiło i zmieniła. E, I powiem, że może nie odbiło, tylko doszła do prawdy o tym, jaki ten człowiek jest. I wszystkie te zachowania, o, którym, o których mówię, mają na celu jedno. Nie, żeby ci pokazać, jak jesteś mała, tylko tak naprawdę popatrz na to teraz nowymi oczami. One pokazują ci, że you win, you win.
Ty jesteś wielka, ty jesteś znacząca. A jeżeli ktoś cię przybija tak jakby do podłogi, to robi to dlatego, że jest takie w Polsce powiedzenie, że tylko hmm, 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 psa się nie kopie. Jakiego psa się nie kopie? Dead. Tak? Takiego się nie, nie niszczy. I yy, pamiętaj o tym. Pamiętaj o tym, że jeżeli ktoś cię umniejsza, jeżeli ktoś cię chce postawić w szeregu e, poprzez poniżenie, to może być wyśmiewanie, mm, ironia, sarkazm, e, gra ciepło-zimno, e, wprowadzanie w coś takiego, że ty musisz zasłużyć, ty się musisz starać, a ty musisz, nie wiem, skakać wokół tej osoby. To są wszystko rzeczy, które pokazują niskie poczucie własnej wartości tej osoby. I z reguły e, dzisiaj to słyszałam na TikToku, że, że to pokazuje, że ktoś skacze, e, chce osłabić kogoś, kto jest wyżej, żeby spadł na jego level. E, dlatego tego TikToka nagrywam, aby pomóc wam, dziewczyny, spojrzeć na tę sytuację inaczej i pokazać, jak bardzo ważna jest miłość własna. Bo kiedy wy kochacie siebie, nawet jeśli zaczęłyście kochać siebie, tak jak ja, nie wiem, w czwartek ubiegłego tygodnia. Ja zaczęłam kochać siebie w czwartek ubiegłego tygodnia. Eee, nie ma znaczenia, czy ty kochasz siebie jeden dzień, czy pięć godzin. Ale jak zaczniesz siebie kochać, to zaczniesz rozpoznawać też te manipulacje, gierki, um, te, te takie właśnie e, gierki, które mają na celu zrujnować twoje poczucie własnej wartości, żebyś była podatna. Podatna, uległa mentalnie, e, uległa mentalnie i gotowa spojrzeć na drugą osobę, z reguły tą, która cię tak właśnie mm, minimalizuje, że tamta osoba jest wielka. Czy to jest szefowa, e, współpracowniczka, czy to jest rodzic, czy to jest y, mąż, czy to jest partner, czy to jest ktokolwiek. E, to celem jest zdegradować ciebie, abyś znała swoje miejsce i dawała sobą zarządzać według uznania tej osoby.
A prawda jest taka, że to ten ktoś, on musi wskoczyć, ona musi wskoczyć na twój level, a nie ty spaść na jego level. That's the difference. I jeżeli ktoś chce mieć z tobą relację, to albo cię zacznie traktować tak, jak ty na to zasługujesz, albo tej relacji po prostu nie powinno być. Bo nikt cię nie ma prawa ściągać na dół. Dosłownie nikt.